Witam was, nocni gracze, z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie. I wracamy z powrotem do naszej krwawej krucjaty z listonoszem Zdzisiem w roli głównej, który dzierży swoich małych przyjaciół. Jesteśmy teraz w post-earthquake'owym mieście, post-apokalipsa, po prostu ziemia była głodna, więc zjadła kilku ludzi. Przechodzimy do gry. I od razu mogę wam powiedzieć, drodzy nocni gracze, że sprawdziłem sobie informację tak z szybka, ile tak naprawdę zostało mi do przejścia jeszcze tych leveli i okazało się, że faktycznie ja mam rozszerzoną edycję tej gry i mam kilka dodatkowych leveli, ale już jesteśmy bardzo blisko zakończenia, więc myślę, że uda nam się go skończyć, tą epopejską przygodę już teraz, chociaż kto ich tam wie.
Still when
Nigdy mnie ta gra nie traktowała z lekka. Jak widzicie, znowu dostałem w twarz, nie wiem z jakiej pozycji, więc muszę być cholernie, cholernie ostrożny. O! O mój Boże! Tam w oknie jest! Jak ty się tam schowałeś? Nigdy wcześniej tak się nie działo. I teraz się przechodzisz przez grafikę. Bardzo ładnie, bardzo ładnie widzę. Przechodzisz przez grafikę. Nieźle. Okej. Gra nie jest pozbawiona wad. Teraz tak, czy uda mi się w to... Tak jest, udało mi się w to trafić. I przy okazji załatwiliśmy jednego gościa. Bardzo, bardzo dobrze, super, świetnie. I teraz tak, idziemy tutaj. Mamy postapokaliptyczny świat. Chodź tu, wyjdź, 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 wyjdź. Dobra, jest, udało się. Mam was. Za jaja nas normalnie trzymam. Teraz tam jest kolejny. Apteczka oczywiście. Oczywiście w ambulansie to ma jak najbardziej sens i dlatego musimy teraz tego gościa trafić z rakietówy. O, pudło. Jeszcze raz. Kobieto! Włazisz mi prosto pod lufę. Dobra, jest. Udało się. I teraz mogę sobie wziąć to. Jest. Dobrze. O! Mogę nawet się schować w tym. Nie spodziewałem się tego, że mogę wejść w coś w taki sposób. I nie mogę nawet strzelać, więc no uwzględnili pewną dozę realizmu. Chociaż o! Nie wiem, dlaczego dostałem achievement. Why, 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 why? Ale idziemy tu i teraz... I teraz wszystkich z tej mojej super spluwy, którą niestety już w tym momencie wykorzystałem. Nie jestem w ogóle oszczędny, jak widzicie. W ogóle. Może troszeczkę źle z tym mi wyszło, ale no cóż. I oczywiście jest tak głośno, że nic nie słyszę. Ale mamy na szczęście apteczkę i mamy też amunicję i mamy znowu kolejne dobra. Facet, ty tutaj mi nie rzucaj tym. O, o.
Dlaczego go nie mogę trafić? O, shit. Dobra jest, no nic. Znowu mi się skończyła amunicja. Szlak by to trafił. Ludzie! Nie denerwujcie mnie. O, tu jest znowu... O, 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 o. O, o, o. Dobra, on mnie nie może trafić z tego, tak? Drzewo zasłania i teraz bum, znienacka i jeszcze jedno bum. Znowu znienacka i będą dwa trupy, tak jest. Aha, i tu mamy kolejną przyjemną rzecz, widzę. Szysz, kebab. Dobra, jak ja mam to rozwalić tutaj? Pyk! Tak jest. Pięknie, idealnie. I mamy znowu kolejną apteczkę. Tylko teraz, żeby się nie podpalić. No właśnie o to mi chodziło. Nie podpalaj się sam. Giniemy przez własną głupotę. A tam jest kolejna cholerna wieżyczka. Aha, to też jest, widzę, obiekt, którego nie mogę... Ja nie wiem, czy to jest ten obiekt, to duże coś, to wygląda jak taka góra... No wiecie co? No, okej, coś co... No, idziecie do toalety. Nieważne, no góra czegoś śmierdzącego i nie mogę przez to przestrzelić. Ja nie wiem, czy to jest foreground, czy to jest background, kurde, musiałem kogoś zabić z tej złości. O! Tyrany Julek. Jakim cudem nie trafił? To się nazywa mieć accuracy, naprawdę cholerstwo głupie. Ja ciebie nie trafię oczywiście. Bo czemu? Na szczęście tak, dało radę, ale no nie jest dobrze. Tam jest kolejny z tych milców. Nie milców, milców. Ja chcę mieć to i mam nadzieję, że poleci mi nie w tą stronę, durna rakieto! Tak, jest, dokładnie, w tamtą stronę, a nie do ciężkiej cholery. I teraz tak, was wszystkich tutaj też pozabijam, bo widzę, że tam się schowała kurde suka. O i mam apteczkę nawet. To jest dobrze, to dobrze, to dobrze. O, to mi się przyda. O, tak, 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 tak. Jak najbardziej tak. I teraz, no, żeby tak właśnie sobie już odpoczął w spoczynku. Dobra, i jest. O, prosto w twarz, jak ładnie mi to wyszło. A, to było dobre, to było dobre. I teraz znowu z niewiadomego miejsca ktoś mnie tam strzela. Aha, tak jest, tam jest ich dwóch. Dobra, to będę was trzymał na odległość, wy mnie na szczęście nie traficie i teraz stanął w bardzo złym miejscu ten gość. Uda mi się go, tak jest, udało się go załatwić i mamy kolejną apteczkę, która niestety jest teraz mi bardzo, bardzo potrzebna. Ja sobie bez niej nie poradzę. Dobra. Uch, te emocje! Te emocje, proszę państwa, po prostu jesteśmy na ziemi przeklętej. A tam mamy kolejną kobietę, która schowała się w I teraz nie wiem, czy ja ją zabiłem. Schowała się w budynku. Tego wcześniej oczywiście nie było, bo gra, dlaczego by nie, wrzuca nowe elementy, których nigdy wcześniej nie było. Muszę sobie aż z tej złości kogoś zabić. Tak jakbym nie robił tego od jakichś 5 minut już teraz. Non stop, ale okej, nie będziemy się tutaj bawić w szczegóły. Tak, teraz gdzie jeszcze mamy kolejnych niemilców do ubicia? Schował się jeden tutaj. O, nie, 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 nie dorwiesz mnie. Tyk! Shit. No i tak. I teraz on się zatrzymał, bo boi się ognia i znowu udało mi się go wykorzystać, ten bardzo fajny bug. O, Rajuśku, trzech hostile zostało, gdzież oni się pochowali? Mogę sobie troszeczkę pozwolić. O, jest kolejna apteczka, ja nie chcę tutaj wchodzić. A i mamy jeszcze rakietówę, tak, nie mogę wziąć? Czemu? O, fuck, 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 ale się dało zrobić znowu. Do diaska. Jak zwykle oczywiście wyleźli z jakiejś dziury, bo oni zawsze wyłażą z jakiejś dziury. A masz! Pojawiacie się znikąd po prostu, skurczybyki. Normalnie więcej mas matka nie miała. Dobra, skoro mamy rakietówę, to ja w takim bądź razie ją sobie wykorzystam. Może.
Satisfaction guaranteed.
Satysfakcja gwarantowana. Jest, udało się. Teraz mam pretekst, żeby wziąć to amunicję. Najwyraźniej mam jej bardzo, bardzo dużo tam, więc wykorzystam to. Fuck. Tak jest. I jeszcze gdzieś tu się jeden chował. O, tam się schował. O, shit. Te celowanie. Tak, teraz mi się udało. Dobrze. I teraz jeszcze ten gościu tam. Dobrze. Kolejny. Został nam jeszcze jeden. Aż jeszcze jeden. Ale mamy znowu pełną amunicję. Chociaż dziwne, że nie mogłem wziąć tamtej spluwy, bo to też była amunicja do rakietowej. Nie kwestionuję logiki tej gry. Rozumiem, że idziemy przez most i będziemy szli małymi kroczkami. Mamy kolejne strusie. To po prostu mój achievement na zabijanie strusi w tym momencie jest bardzo, bardzo istotny. Tego gościa załatwimy, mam nadzieję, z tego. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale okej. Powinienem go teraz już trafić. Jeszcze nie? Teraz już na pewno. O mój Boże! No przecież on... Już mu się włosy przypalają, kurde! No, w końcu! Tak blisko ognia, to już dawno mu się po prostu fryzura zmieniła. Ale mamy 100%. O, rany. No i co? No i co, kurde? Dobrze ci tak. O!
To dosyć dziwnie wygląda. Mogę tędy iść po tym czymś. Bardzo, bardzo dziwnie to wygląda, ale okej. Udało się, przechodzimy dalej. I cóż tu mamy? Palomino Resort. Czy ktoś powiedział, że upadł i nie mógł się już podnieść? Cóż to mamy za resort Palomino? O, wow. 30, 54 osoby, 30 uzbrojonych. Ale będzie fajnie. Dobra, ale już tu mamy kolejnych...
Proudly made in the USA.
Już tutaj Niemcy gonią mnie za auta. No dalej, gin, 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 gin. Ja was tutaj nie prosiłem. Oczywiście jesteście bardzo, bardzo inteligentni. Teraz tego dziadka. Pyk! No długo nie wytrzymał, myślałem, że będzie bardziej uzbrojony, czy cokolwiek. Fajne auto, troszeczkę koślawo narysowane. Takie mam przynajmniej wrażenie, że jest koślawo narysowane. No dalej. No nie, daj sobie spokój. Teraz ten gościu też tam oczywiście musi mnie trafiać. No dalej. Mam cię. I teraz dobranoc! Kurde, nie mam, perspektywa jest po prostu straszna. Ja się boję iść tędy teraz, bo zza tego budynku oczywiście wszystko może mi wylecieć i będzie mnie zabijać.
Shake it up, baby.
O, o. Pyk, ja ciebie tutaj nie chcę. Pyk, ciebie też tutaj nie chcę. I jeszcze raz pyk i ciebie też jak najbardziej nie chcę.
Let's blow something up.
To były trzy pyki. I teraz jeszcze jednego sobie załatwimy w bardzo ładny sposób, a mianowicie... Nie w tego! I jest, udało się. Dobra. Teraz potrzebna mi będzie ta zbroja. O, shit! Fajnie, fajnie, dzięki. Cieszę się bardzo, kurde jego. Cholerna mać. Teraz się schowałem w budynku i co mi z tego przyszło? Nie wiem nawet w co strzelam, nie wiem w co trafiam, ale coś mi się udało ustrzelić nawet. Dobra, teraz tak. O, o. Ciebie nie chcę tutaj, facet. A wy to dlaczego jesteście nadzy? Oni są nadzy!
Sorry.
Oni są kompletnie goli! Oni są kompletnie goli! Co to jest? Resort dla nudystów? To jest resort dla nudystów, ludzie chyba. O co biega? O co kamantej? Normalnie... What? Ten gościu się nie odczepi, to będę musiał wykorzystać na niego tyk! Ty, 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 nie! Ty skurczybyku goły, golasie cholerny. Nie, kurde, kolejny golas! Nie, ten, nie to miało być! Nie golas! Ja nie chcę golasów! Golasi mnie nie interesują. Interesuje mnie tamten gość z...
Z cholerną... Jest, udało się. Z cholerną rakietową. Proszę państwa, a nie jakieś golasy. O, tam mamy kolejną wieżyczkę. Skąd się wieżyczka bierze w resorcie wypoczynkowym?
Let's blow something up.
Skąd bierze się sprzęt wojskowy w resorcie wypoczynkowym? To nie ma żadnego sensu. Chyba że to jest resort dla byłych wojskowych, ale okej.
Let's blow something up.
Nie, nie właź mi prosto pod lufę, Holender. Udało się. Jest, dobrze.
I'm soiled myself.
O, co my tu mamy? O! Znam tą grę. Tak mniej więcej. Tam mam kolejnych tych gości, to sobie tutaj pobiegnę. Pozbieram to, co mam do zebrania. Ale dziwne, że nie mogę uzbierać... No nie, nie niszcz mi mojej tej zbroi. Nie mogę wziąć tamtej broni, nie wiem dlaczego. Bo na palmu mam tylko 5 jednostek, a to na pewno nie jest wszystko. O!
You're gonna need a massage after this.
Zabił tego biedaka. I biedak poleciał w piękny sposób, prawie wyleciał do tego basenu. To było bardzo, bardzo interesujące. Ciekawy jestem, czy ten basen jest... Nie, myślałem, że będę mógł wejść do środka, ale na szczęście nie, bo to by było troszeczkę dziwne. Ale okej, idziemy jak burza. Zostało nam ich jeszcze tylko 15. Teraz mam tutaj dwie apteczki, więc niezbyt się boję o siebie. Skąd do ciężkiej cholery? Jak zwykle. Macie zasięg Rambo, po prostu sokoli wzrok, ale ja tutaj jestem po prostu już w tym momencie napakowany życiem. Nic mi nie zrobicie. No może troszeczkę. Ale ja się was już nie boję w tym momencie. Mam na was haka, po prostu mam na was haka. Ten hak jest w postaci ołowiowych kul, które trafiam prosto w plecy i nic nie robicie z tym. Po prostu uwielbiam AI w tej grze. O, shit! Co do basenu, stary człowieku? Co do basenu tej? Nie do basenu. Ojejku, jejku, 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 jejku. Ten się tutaj oczywiście nie porusza. Ten też nie. Ten tylko mi robi problemy. O, o. Normalnie brygada RR wyleciała. Ja muszę stąd uciekać. Nie, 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 nie. Ja stąd uciekam.
Let's blow something up.
Nie mam zamiaru tracić życia w ten sposób. Po prostu muszę skorzystać z... O Jezu! Ach, kurde. Ale on ma cela?
They're stealing all the tennis balls.
Ja też, na szczęście. Nie załatwisz mnie w tak prosty sposób. Ja się nie dam bez walki. I teraz tak, ciebie muszę wykasować, bo zajmujesz mi miejsce. Teraz jak strzelę, to poleci mi w nią.
Get up. They're stealing all the tennis balls.
Tak jest! I win! Mamy win. Gdzie jestem? Aha. Tylko że ja go niestety nie widzę, ale już mam go. I jest też struś. Kolejny struś na mojej liście zabitych strusi. O shit! Do diaska.
Cholerna wieżyczka. Mam cię? Mam cię, na szczęście tak. Szkoda, że minęła wszystkich przeciwników. O nie, no wlazłem w to i ogień.
Shake it up, baby.
Dobra, tam. Niech to szlag trafi prosto w ogień. Mogę sobie pozwolić, ale masz uzbrojenia. Gościu, zabiłem go? Teraz go zabiłem, ja nie mogę tej. Ale on miał uzbrojenia, ten facet po prostu po zęby. Nie mogłem mu nic zrobić. Fajna jest ta broń, tylko że nie do końca zawsze działa, bo oni są uzbrojeni po zęby i nic im nie, to nie, absolutnie to im nic nie robi. Dobra, facet, nie będziesz grał w golfa.
Sorry.
Jasne, wyskoczył z bronią z wózka, nie, to nie jest wózek golfowy. Golf cart, no z tego, o cholera, jak to się nazywa, nie pamiętam. Co, gramy w golfa dynamitem? O!
Cinderella story.
The fuck? Na cholerę mi ta flaga jest! No przynajmniej jakiś sekret odkryłem. Super. Tylko niech mi ktoś wytłumaczy, na cholerę mi ta flaga. Ponad prawem. Witamy prawników. Konwent ponad prawem. 1998. <laughs> Dobre. Bardzo dobre. To było bardzo dobre. To było iście dobre. No ciekawy jestem, czy mogę wejść do środka tego budynku. Niestety gra nie przewiduje takich atrakcji, a byłoby miło. Teraz tak, gdzie jest jakiś przeciwnik?
You should have gone to Disneyland.
Tu się, gościu, kryjesz z rakietową. Nie uciekaj. Rany Julek tej.
I like it hot.
I teraz tyk. Mam nadzieję, że poleci prosto w niego. Tak jest! Udało mi się. Załatwiłem go w iście bondowskim stylu. I zostało nam jeszcze dwóch niemilców, populacji trzech. No to gdzie byście się pochowali? I na cholerę mi jest ta flaga potrzebna. Czy ja mogę gdzieś wsadzić? No dobra, to już populacja dwóch. Dwóch niemilców z bronią. Gdzie oni mogą być? Gdzie oni się pochowali znowu? O! O! Okej, już wiem, gdzie jest jeden.
Let's blow something up.
Tak. Nie widzisz mnie? A ja ciebie widzę. Tak. Dobra. Udało się i został nam jeszcze jeden. Tylko gdzie? Sam chciałbym to wiedzieć. Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie jesteś? Tam jest apteczka. Poczekamy, aż to przejdzie i weźmiemy ją sobie. Tak jest. Idealnie. Jesteśmy napakowani po prostu po zęby. Ale gdzie on jest? Gdzie jesteś? Do ciężkiej cholery. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Mam tu flagę i nie zawaham się jej użyć. Patrzcie, jaki kurde normalnie ścieżka z krwi została. O, soczyście.
Rany, no do licha ciężkiego. Gdzie on jest? Gdzie on się schował? W którym rogu tej cholernej mapy się schował? Gdzie jesteś? Ja nie mam zamiaru szukać ciebie w nieskończoność. Oblecę tą mapę dookoła i daję tobie spokój. Będziesz miał po prostu szczęście jako jeden z nielicznych. Przeżyjesz mój osąd. Przeżyjesz sąd ostateczny. Ja jestem prawem i niesprawiedliwością. Ale... Judge Dredd, kurde, gdzie jesteś? Dobra, wiecie co? Daję sobie spokój, ja nie wiem, gdzie ta postać się schowała, gdzie się schował ten niemilec. Nie mam zielonego pojęcia, w jakiej dziurze. Ta mapa nie jest aż tak duża. Dobra, walę to. Masz szczęście, skurczybyku. Przechodzimy dalej. Szkoła podstawowa. Ale normalnie przerażający szept. Ja cały czas uważam, że oni powinni się brać za horrory ten deweloper, a nie za... O mój Boże. Czyli tak, Hive to jest rój, ul, rój został oczyszczony. Źródło korupcji zostało zakorkowane i schowane głęboko w worku na ciała i wyniesione na granice egzystencji. Nie mogę grać. Co do cholery ciężkiej? Nie mogę sterować. Okej, to są dzieci? Ale o co chodzi tej? Nie mogę nic zrobić. <laughs> Niezniszczalne dzieci, tak? Okej. Ale w ogóle, że dzieci są w tej grze, to już jest... Co to kurde? Co się dzieje do cholery? Co jest? Co się dzieje tej? Człowieku, o co chodzi? Dzieci cię pokonały? To armie po prostu cię nie mogą pokonać policja, a dzieci cię pokonały? O co chodzi? Tej, ty masz jakąś traumę na dzieci? I co jest?
Population pressure and the stress of modern life may cause an increase in violent tendencies. The urban environment is the incubator for all sorts of undesirable behaviors. However much his atrocities disgust us, he may actually consider himself a hero. This is common among those who, in popular slang, go postal. In his tortured mind, he may feel that he's lacking against the house of Odds. It is not unusual for such individuals to believe that the entire fate of the world rests with them. In the end, our subject displayed all the classic symptoms of paranoid delusion. We may never know exactly what set him off, but rest assured we will have plenty of time to study him.
O mój Boże, ty. Co to miało być? What the fuck was that? Okej. Ale udało nam się, proszę państwa. Przeszliśmy. <laughs> Co ja mogę o tym powiedzieć? Ta końcówka mnie kompletnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się tego. O, ale cieszę się, że się udało. W końcu żeśmy doszli do końca. Koniec naszej krwawej krucjaty. Nasz Zdzisiu wylądował w pierdlu. No wiadomo, należało mu się. O, rany. No nic. Pierwsza seria, od tego zaczęliśmy. I już skończyliśmy, ale to bynajmniej nie jest koniec północnego grania. Nie martwcie się. O, widzę, że był jakiś update w 2013 zrobiony do tej gry. Był zrobiony update? I żeście kurwa błędów nie poprawili? O, dobra. Czyli nie uniknie was bat. Okej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Z mojej strony to już wszystko. Dobranoc.